Siemanko widzowie, przed startem odcinka zostaw lajka i suba, bardzo za to dziękuję i co? Przechodzimy do odcinka. Elo widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku yy, z craftcube kropka p l Bedwars. Witam was. W dzisiejszym odcinku co killa zmienia mi się tekstur pack, znaczy ja, no ja sobie go zmieniam. Mamy na początku tutaj tekstur packa szefa. Jak chcecie te wszystkie tekstur packi, no szefy, tak się nazywa chyba ten T X T. Nie pamiętam dokładnej nazwy, mogę zaraz sprawdzić. Jak chcecie widzowie więcej takich odcinków, to like, sub obowiązkowy. Eee, I co, lecimy. Ogólnie moim celem, no, jest wygrać dzisiejszą arenkę yy, z tymi teksturpakami. Coraz mam inniejsze teksturpaki i nie wiem jakie mam, także mam nadzieję, że jakieś ładne będą, bo naprawdę nie chcę jakichś brzydkich takich albo jakichś niecenzuralnych. Także, e, no co, zostawcie lajka i suba, wbijamy sto subów, jesteśmy coraz bliżej i lecimy z tym. Dobra widzowie, teraz zbieram sobie na Fireballa mm, i zrobimy jakie... I zniszczymy komu-, komuś sobie beda po prostu. Także mamy... Ogólnie tak, ocenka tego teksturpaka jest, ten teksturpak jest bardzo ładny. Naprawdę, nie wiem, kto go robił, ale plus. Nie wiem, czy ten teksturpak był kiedyś popularny, czy kiedy, ale ten teksturpak na plus, naprawdę. Patrzcie. Tak, tamten się buduje. Patrzcie, widzowie. Zaraz zmieniamy T X T chyba. O nie. Dobra, dead, jeden. Leży jeden z K B D. Dobra, y, możemy już zmienić T X T, to szybko tutaj. Nie, czekajcie, zaraz zmienię T X T, widzowie. Yy, zaraz zmienię. Ale ten T X T jest naprawdę ładny i chyba zacznę nim grać Bedwarsy. Oczywiście to są wszystkie teksturpaki i do Box P V P, i do Lifestyle'a, także no widzowie, będzie ciekawie. Ale dobra, yy, wyeliminowaliśmy jednego. Także możemy... Możemy już... Lecimy, lecimy. Szybko się budować i wziąć innego T X T. Dobra. Ogólnie widzowie to tak, moim specjalem na sto subów był tekstur pack. I nie wiem, czy nadal jest. Jak ktoś umie robić tekstur packa, yy, i może mnie jakoś nauczyć czy coś i ktoś w ogóle komuś się chce mnie nauczyć, to zgłoście się do mnie na Discordzie.
Podam wam linka do mojego Discorda, a ja szybko zmieniam T X T. Niestety, muszę zmienić. I dobra, zmieniamy teraz na taki najbardziej popularny. Chyba każdy zna ten T X T, jak grał bedy w ogóle. Co nie? Jest to ten T X T. No on, on też jest przepiękny, widzowie. O tym T X T nie, nie można gadać żadnych chyba złych rzeczy. Każdy, kto grał bedy, na pewno grał tym T X T. I ja nie wierzę, kto nie grał. Dobra, widzowie. Czekajcie. O nie, nie to kupiłem. Okej. Okay. Dobra. Lecimy, lecimy, widzowie, speedrun szybki. Tak, tak, tak. Tutaj. I przez M co możemy kupić? Kupię sobie firebola. I potki, i niewidzialność sobie kupię. A te schowam do E C K. Yy, I kupię sobie tutaj wełnę. Dobra. Jak chcecie ogólnie ze mną, widzowie, pograć, to wpadajcie na CraftCube'a, może mnie spotkacie. Yy, I co, lecimy z koksem. W sumie lecimy z koksem, bo ja jestem koksem. Mamy jeden... Co? A mamy, jest, został jeden morski. Dobra, trzeba go rozjechać. Gdzie jesteś, kolego? Aha, morski u mnie siedzi. Patrz. Ja jestem Big Brainem! Patrzcie, widzę, bo on jest głupi, on mnie nie widział. A ja tutaj mam T N T. Dobra, czekajcie, kupię chociaż sobie kamienny na razie. Ile ja kupiłem tego T N T? Po co ja tyle kupiłem go? Zaraz lecę po morskiego. Błagam, żeby morski nie miał beda. Nie ma go tu? Przecież był przed chwilą tu.
Okej. Jest to trochę podejrzane. Kurde, niewidka mi się skończyła. A chciałem go napotkać jeszcze, jakbym nie miał niewidki. Uhuhu. Jezu, ile ja mam tego, dobra. Mam pomysł, widzowie. Teraz muszę się skupić. Dobra, mam jeszcze dwa szmaragdy. To mi starczy na... No nic, okej. Czekajcie. Mm. Dobra, cztery fireballa, widzowie. Nie! Nie! Jest! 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 Co jest? Dobra! Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i co? Elo!